Witajcie na kanale Katastrofy Lotnicze. W dzisiejszym odcinku opowiem o katastrofie lotu Saudi Arabian Airlines sto sześćdziesiąt trzy, czyli największym wypadku lotniczym w historii Arabii Saudyjskiej. Jest to tragedia, w wyniku której pasażerowie doświadczyli prawdziwego piekła. Katastrofy lotnicze zazwyczaj kończą się rozbiciem samolotu. Jeżeli podczas awarii pilotom uda się bezpiecznie posadzić maszynę na płycie lotniska, to wydaje się, że najgorsze już minęło. Niestety, jak się okazuje, nie zawsze tak jest, a dowodem tego jest opisywana przeze mnie historia. Wydarzyła się ona dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Tego dnia Lockheed L dziesięć jedenaście TriStar saudyjskich linii lotniczych miał zaplanowaną podróż z Karaczi, największego miasta w Pakistanie, do Dżeddy, drugiego największego miasta w Arabii Saudyjskiej. Po drodze maszyna miała zaplanowane międzylądowanie w Rijadzie. W tamtym czasie wiele osób zarówno z Arabii Saudyjskiej, jak i z innych regionów świata leciało do Dżeddy na coroczną pielgrzymkę. Tutejsze lotnisko znajduje się najbliżej Mekki, czyli najświętszego miasta muzułmanów, dostępnego tylko dla wyznawców tej religii. Wielu pasażerów pochodziło z biedniejszych regionów, więc lot samolotem był dla nich niezwykłym wydarzeniem. Podróżowali oni zazwyczaj całymi rodzinami. Do Dżeddy pasażerów zabierze Lockheed L dziesięć jedenaście TriStar. Jest to szerokokadłubowy samolot pasażerski dalekiego zasięgu, konkurujący w owym czasie z samolotami takimi jak Boeing siedem cztery siedem czy McDonnell Douglas D C dziesięć. Podobnie jak D C dziesięć, Lockheed posiada trzy silniki odrzutowe. Była to nowa maszyna, dostarczona do saudyjskich linii lotniczych dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Do czasu katastrofy wykonała nieco ponad tysiąc siedemset lotów. W czasach swojej świetności odrzutowiec był uznawany za jeden z najlepszych samolotów pasażerskich na świecie. To właśnie ten model jako jeden z pierwszych samolotów został wyposażony w funkcję automatycznego lądowania. Kapitanem lotu jest trzydziestoośmioletni Mohamed Ali Al-Kawaiter, a drugim pilotem dwudziestosześcioletni Sami Abdullah Hassanien. W podróży towarzyszy im również mechanik pokładowy, czterdziestodwuletni Amerykanin Bradley Curtis. I tu pojawia się pierwsza istotna kwestia. Załoga ta miała wątpliwą przeszłość, o której musimy opowiedzieć. Kapitan miał trudności z zaliczaniem okresowych egzaminów, uczył się wolniej niż inni piloci i wymagał więcej szkolenia niż zazwyczaj. Pierwszy pilot również nie miał zbyt dobrej kartoteki. W przeszłości osiągał tak słabe wyniki, że został nawet usunięty z programu szkoleniowego saudyjskich linii lotniczych. Po jakimś czasie został do niego przywrócony i tym razem go ukończył.
Mechanik pokładowy był kiedyś kapitanem, ale nie udało mu się przejść odpowiednich szkoleń, które pozwoliłyby mu kontynuować tej roli. Nie udało mu się też zostać pierwszym oficerem. W związku z tym został on zwolniony przez swojego pracodawcę, czyli firmę Saudia. Wpadł jednak na pomysł, aby poprosić o rozważenie swojej kandydatury na inżyniera pokładowego. Co więcej, zaproponował on, że sam sfinansuje własne szkolenie. Saudyjczycy zgodzili się i w ten sposób został on w firmie w nowej roli inżyniera pokładowego. Mimo powyższych niepowodzeń, załoga posiadała jednak odpowiednie kwalifikacje, aby pełnić służbę lotniczą. O godzinie osiemnastej trzydzieści dwa lokalnego czasu samolot startuje z Pakistanu jako lot numer sto sześćdziesiąt trzy. Start przebiega poprawnie. Lockheed zmierza w kierunku Arabii Saudyjskiej, przelatując nad Morzem Arabskim, gdzie pasażerowie mają cudowny widok zachodzącego słońca. Samolot ląduje w Rijadzie o dziewiętnastej sześć czasu lokalnego, gdzie zaplanowano dwugodzinną przerwę. Pasażerowie opuszczają pokład, uzupełniane jest paliwo. Odrzutowiec przygotowywany jest do podróży do miejsca docelowego. Ładowany jest bagaż. Pasażerowie ponownie wchodzą na pokład, niektórzy po raz drugi. W samolocie znajduje się łącznie trzysta jeden osób, dwustu osiemdziesięciu siedmiu pasażerów i czternastu członków załogi. Większość podróżujących pochodzi z Arabii Saudyjskiej, Iranu i Pakistanu. O godzinie dwudziestej pierwszej osiem samolot startuje i ponownie wzbija się w powietrze. Po siedmiu minutach na wysokości prawie czterech tysięcy sześciuset metrów w kokpicie pojawia się alarm. Inżynier pokładowy zauważa ostrzeżenie o obecności dymu w przedziale ładunkowym. Kapitan pyta inżyniera Curtisa, czy powinni zawrócić oraz jaka jest na to procedura w liście kontrolnej. Curtis zaczyna desperacko szukać niezbędnych instrukcji, jednak nie jest w stanie nic znaleźć. Warto tu wspomnieć, że zmagał się on z dysleksją, co mogło utrudnić mu szybkie znalezienie odpowiednich informacji. Ostatecznie stwierdza on, że taka sytuacja nie jest opisana w instrukcji. Procedura zakłada, żeby traktować ostrzeżenie jako autentyczne i natychmiast zawrócić samolot z powrotem na lotnisko. Załoga nie wiedziała jednak, co zrobić. Minęły cztery i pół minuty, w czasie których załoga prowadziła między sobą dyskusję, przeprowadzono również testy czujników, ale dalej nie podjęto żadnej decyzji. Co więcej, podczas testów Curtis prawdopodobnie doprowadza do ładowni świeży tlen, który podsyca ogień. W międzyczasie samolot oddala się coraz dalej od lotniska. Inżynier opuszcza kabinę załogi, aby sprawdzić, czy alarm jest prawdziwy. Mówi do pilotów, że jeżeli cokolwiek zobaczy albo poczuje, to należy zawracać. Gdy piloci zostają sami w kabinie, kapitan nazywa inżyniera osłem i mówi pierwszemu oficerowi, że procedura znajduje się przecież w liście kontrolnej.
Tymczasem Curtis wraca z tylnej części samolotu, potwierdzając krytyczną sytuację i obecność ognia. Piloci informują kontrolerów o sytuacji i o potrzebie natychmiastowego powrotu do Rijadu. Chwilę potem w kabinie pilotów pojawia się jeszcze jedna osoba, prawdopodobnie stewardesa, która krzyczy: pożar, pożar w kabinie. Wśród pasażerów zaczyna narastać panika, zwłaszcza u osób, które znajdują się w tylnej części samolotu. Tymczasem inżynier pokładowy raz jeszcze opuszcza załogę, aby sprawdzić, co dzieje się w kabinie pasażerskiej. Wraca i niepewnie mówi, że to tylko dym. Po chwili dodaje jednak, że pasażerowie zaczynają panikować. W kabinie pilotów nie ma jeszcze dymu, więc kapitan i pierwszy oficer mogą nie zdawać sobie sprawy z powagi sytuacji. O dwudziestej pierwszej dwadzieścia pięć przepustnica drugiego silnika ulega zablokowaniu i przestaje działać. Ogień trawi tył samolotu, rozprzestrzeniając się coraz dalej. Pasażerowie rozpaczliwie przemieszczają się w stronę przodu samolotu, a szkodliwe opary zaczynają uniemożliwiać im swobodne oddychanie. Piloci proszą kontrolerów o podstawienie wozów strażackich na lotnisku. Załoga ma pełną kontrolę nad sterowaniem maszyny, więc wykonuje strome awaryjne zniżanie. Służby ratunkowe są postawione w stan gotowości. Lot sto sześćdziesiąt trzy ma pierwszeństwo lądowania. Na rejestratorze rozmów słyszymy, jak w pewnym momencie kapitan zaczyna śpiewać po arabsku. Zapewne chce w ten sposób opanować swój stres. Podchodząc do lądowania, kapitan decyduje się na wyłączenie drugiego silnika w związku z wcześniejszym zablokowaniem się przepustnicy. Stewardesa przekazuje informację, że nie jest w stanie dostać się na tył maszyny, gdyż pasażerowie walczą ze sobą w przejściach. Możemy się tylko domyślać, jak ogromny chaos rozpętał się w tym momencie w samolocie. Pomimo dymu i płomieni, stewardesy heroicznie walczą o to, aby uspokoić pasażerów. Instruują ich, żeby wrócili na miejsca, udrażniając przejścia oraz aby zajęli pozycję awaryjną, przygotowując się do lądowania. Dodają też, że nie ma zagrożenia i powodu do paniki. Prawdopodobnie próbują one też stłumić ogień za pomocą dostępnych gaśnic. Samolot zbliża się do lotniska. Zdenerwowany kapitan pyta pierwszego oficera, czy widzi pas. Ten odpowiada: tam jest, żółte lampy wskazują drogowy odcinek lotniskowy. Tymczasem stewardesa melduje kapitanowi, że z tyłu maszyny jest już zbyt dużo dymu. Jeszcze przed lądowaniem stewardesy pytają załogę, czy po wylądowaniu mają ewakuować pasażerów. Na nagraniu pada szokująca odpowiedź wypowiedziana przez kapitana. Powiedz im, żeby się nie ewakuowali. Być może chce on, aby pasażerowie nie podejmowali takich prób do czasu bezpiecznego zatrzymania maszyny. O dwudziestej pierwszej trzydzieści sześć samolot dotyka kołami o płytę lotniska. Rejestrator rozmów w kokpicie ulega uszkodzeniu. W tym momencie dochodzi do szeregu dziwnych zdarzeń, które ciężko zrozumieć.
Kapitan nie zatrzymuje awaryjnie samolotu na pasie, lecz kołuje maszyną po drodze do samego końca. Samolot wolno hamuje i przejeżdża cały pas startowy mający cztery tysiące metrów długości. Co więcej, maszyna wykonuje na koniec precyzyjny zakręt o sto osiemdziesiąt stopni, po czym dopiero się zatrzymuje. Postawione w stan gotowości służby ratownicze muszą gonić toczący się samolot, ponieważ zamiast zatrzymać się tak szybko jak to tylko możliwe, zrobił on to na samym końcu pasa. Powstaje pytanie, czy w wyniku pożaru hamulce kół nie zostały uszkodzone. Późniejsze dochodzenie wykazało jednak, że samolot mógł zostać zatrzymany awaryjnie. Służby docierają w końcu do samolotu, jednak nie zastają tam ewakuujących się pasażerów. Co więcej, nie mogą rozpocząć akcji ratowniczej, gdyż dwa silniki zamontowane na skrzydłach nie zostały wyłączone. Pojawia się kolejne pytanie, dlaczego kapitan nie wyłączył silników? Czy chciał w ten sposób zapewnić dopływ powietrza do samolotu? Wyłączenie silników zajmuje pilotom trzy minuty od momentu zatrzymania maszyny. Stało się to o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści dwa. W tym czasie następuje również kontakt radiowy z wieżą. Piloci meldują, że wyłączają silniki i rozpoczynają ewakuację. Po chwili utracono kontakt z załogą. Ciężko stwierdzić, co dzieje się wewnątrz samolotu. Obserwatorzy oraz służby ratunkowe widzą po prostu stojący na pasie samolot, z którego wydobywa się dym. Natomiast przez okna maszyny można dostrzec rozprzestrzeniające się płomienie. Służby próbują jak najszybciej otworzyć drzwi do samolotu. Niestety mają z tym bardzo duży problem. Pojawia się nawet prośba o przybycie kogoś, kto będzie w stanie to zrobić. Dopiero o godzinie dwudziestej drugiej pięć, dwadzieścia sześć minut po zatrzymaniu samolotu, ratownikom udaje się w końcu otworzyć jedne z drzwi, z których natychmiast wylatuje słup trującego dymu. Ratownicy wchodzą na pokład. Niestety jest już za późno. Wszyscy pasażerowie i członkowie załogi nie żyją. Trzy minuty później płomienie pochłaniają cały samolot. Niezwykle trudno wyobrazić sobie koszmar, jaki przeżyli pasażerowie i załoga lotu sto sześćdziesiąt trzy. Zwłaszcza, że do tej katastrofy mamy więcej pytań niż odpowiedzi. Stewardesy miały odpowiednie uprawnienia do otwierania drzwi w sytuacji awaryjnej, więc mogły to zrobić bez zgody kapitana. Śledztwo wykazało brak dowodów na próbę otwarcia drzwi od wewnątrz. Całe to zdarzenie zdaje się sugerować, że kapitan kompletnie nie zdawał sobie sprawy z powagi sytuacji i bardziej skupił się na przeprowadzeniu procedury awaryjnego lądowania i nieblokowaniu pasa startowego niż na szybkiej ewakuacji pasażerów. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, dlaczego postąpił w ten sposób. Po dostaniu się na pokład ratownicy widzieli ciała pasażerów stłoczone przy drzwiach samolotu. Tłok i panika mogły spowodować uniemożliwienie otwarcia drzwi, ponieważ w tym modelu odrzutowca, aby to zrobić, należało wsunąć je do środka i podnieść w górę, na co mogło zabraknąć miejsca. Warto też dodać, że ratownicy nie byli odpowiednio przeszkoleni, nigdy nie uczestniczyli w tego typu akcji, nie posiadali również niezbędnego ekwipunku, takiego jak na przykład odzież przeciwpożarowa.
Po katastrofie wszczęte zostaje śledztwo. Jednak mimo skali tragedii jej dokładne przyczyny pozostają nieznane. To co wiemy, to że w pewnym momencie z tyłu samolotu wybuchł pożar, który miał samoistnie pojawić się w części ładunkowej. Nie udało się jednak ustalić, dlaczego do niego doszło i to w niemal nowym samolocie. Ustalono, że ogień, który pojawił się w tylnej części przedziału bagażowego, oznaczonego jako C trzy, był tak silny, że przepalił podłogę pokładu pasażerskiego i zajął tylną część kabiny. Śledztwo wykazało, że przedział C trzy posiadał łatwopalny materiał izolacyjny, co spowodowało szybkie rozprzestrzenianie się ognia. Co więcej, przedział ten był przystosowany do przewozu zwierząt, co skutkowało tym, iż posiadał on stały dopływ tlenu, który był paliwem dla ognia. Śledczy nie znaleźli dowodów na obecność materiałów wybuchowych bądź innych zabronionych towarów, jednak odkryli w spalonym wraku szczątki przenośnych kuchenek turystycznych zasilanych przez butan. Nie stwierdzili oni jednak, że to one były przyczyną pożaru. Na początku filmu wspomniałem, że samolotem podróżowało wiele osób z biedniejszych regionów. Mogły nie zdawać sobie one sprawy z ograniczeń dotyczących wnoszenia na pokład niebezpiecznych przedmiotów, takich jak przenośne kuchenki, pojemniki z gazem czy zapalniczki. Kontrole na lotniskach w owych czasach nie były tak dokładne jak dzisiaj. Być może w którymś z bagaży było coś, co wznieciło iskrę, która przerodziła się w prawdziwe piekło. Pomimo międzynarodowego śledztwa nie ustalono jednoznacznej przyczyny. Pożar zniszczył wszelkie dowody, które mogłyby pomóc rozwiązać tę zagadkę. Wiele wskazuje na to, że pasażerowie i załoga zginęli na długo przed otwarciem drzwi samolotu. W śledztwie znalazła się informacja, że warunki panujące na pokładzie samolotu mogły zmienić się z tak zwanych nieprzyjemnych na śmiertelne w ciągu zaledwie pół minuty. Liczyła się więc każda sekunda. Końcowy raport jednoznacznie obwinił załogę za ich chaotyczne działanie oraz służby ratownicze za niewłaściwie przeprowadzoną akcję ewakuacyjną. Chociaż kapitan znalazł się w ogniu krytyki, to wiele osób uważa, że to inżynier pokładowy powinien w zaistniałej sytuacji jednoznacznie wydać polecenie powrotu na lotnisko po pojawieniu się pierwszego alarmu. Inżynier nie zarządzał odpowiednio systemami samolotu i zwlekał zbyt długo z podjęciem decyzji. Śledczy ustalili, że biorąc pod uwagę wszystkie dowody, wypadek można było przeżyć. Po katastrofie producent odrzutowca wymienił materiał w luku bagażowym na niepalny, a podłogę kabiny pasażerskiej dodatkowo wzmocniono. Zwiększono też nacisk na szkolenie załóg w zakresie bezpieczeństwa lotu i działania w sytuacjach kryzysowych, w tym w scenariuszu uwzględniającym wybuch pożaru. W kolejnych latach wprowadzono obowiązek instalowania w samolotach gaśnic halonowych, które uważa się za najbardziej skuteczne w gaszeniu pożaru w locie. Są one używane w samolotach po dziś dzień.
Lot sto sześćdziesiąt trzy pokazuje, jak ważna jest właściwa komunikacja wewnątrz załogi oraz jej szybkie i zdecydowane działanie w sytuacjach kryzysowych. Miejmy nadzieję, że podobna historia już nigdy więcej się nie powtórzy. Dzięki za obejrzenie filmu do końca. Jeżeli podoba Wam się kanał i chcielibyście wesprzeć jego rozwój, to w opisie filmu znajdziecie szczegóły, jak można to zrobić. Zostawiając łapkę w górę oraz komentarz, pomagacie mi w dotarciu do szerszej grupy odbiorców, za co bardzo dziękuję. Subskrybując kanał macie pewność, że nie przegapicie nowych filmów.